Strony January. Zapraszam do odcinka z konta widza, który aktualnie jest na sprzedaż. Pokażę wam to konto. Konto jest na sprzedaż, jego cena to jest 130 zł do negocjacji. Przejdziemy sobie do ratowania świata.
Pam, pam, ram, pam, pam. Jestem sobie latek, gram AWP i kombatem.
Bohaterowie.
RPG ci w nogi dam.
Mamy tutaj 82, mamy tutaj tego zombiaka, Ghoultrooperka, tam bohaterowie, tam mało kto.
Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Na mapie jest krzaków wiele, razem kampić jest weselej.
51 mocy jest. Schematy. Mamy Digla 71, Hydrę.
Bo kombata w ręku mam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam.
No, takie ratowanie do rozszerzenia.
Mamy, a my mama cytrapy, to są nasze wspólne skarby.
Plecak. W plecaku nie ma nic w sumie. Są tu jakieś śrubki i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo dobrze mech nam.
No to mniejsza, przejdźmy sobie od razu do Battle Royale.
Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Kto jest prosem i tryhardem, ten się do nas nie nadaje. Niech siedzi sam.
Mamy Royal Bombera. Dobra, przejdziemy sobie do szafki.
Ram, pam, pam, ram, pam, pam.
Malowania przeglądałem wcześniej, są wszystkie karnetowe.
Jestem sobie pięciolatek, mam AWP i kombata.
To jest tylko kupione.
Jak dojedziesz, gacie sram.
Malowań to na razie tyle. Emotek tu jest dużo.
Ram, pam, pam, ram, pam, pam.
Piąty sezon, tu jakieś kupione.
Jestem sobie pięciolatek, gram AWP i kombatem.
No, emotek jest w sumie sporo.
Jak dojedziesz, gacie sram.
Sporo tych za 200, za 500, za 800.
Ram, pam, pam, ram, pam, pam.
Dobra, przejdźmy do spadań.
Jestem sobie pięciolatek, gram AWP i kombat.
No, spadania jakieś tam ma karnetowe, wszystkie chyba są dwa tylko kupione, są dwa do kupienia i tak.
RPG ci w nogi dam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam.
Parasolki. Mamy jedną lotnię kupioną, PS Plusa. Mamy tutaj z tego zimowego. Przejdźmy sobie do kilofów. Sezonowe, sezonowe, sezonowe. Mamy z tego pakietu zimowego. Mamy różdżkę maga i sopel lodu. Kilof maga ma edycję. Jakby ktoś nie wiedział. Plecak jest tam mniejsza. Skiny. Karnetowe tutaj. Mamy Royal Bombera. Lewiatanka. Dark Bomberka. Króliczka. Skull Troopera. Oczywiście poprzedniego Halloween. Mamy Mayhem. To jest PS Plusa, mamy Czaszkowniczka, Szturmowca, Mikołajkę. Mamy tą babkę. Renegate'kę i Elfkę. O i w sumie jeszcze tą. Nie zwróciłem uwagi. Nie uwagi. I co, to w sumie tyle. Cena za konto to jest 130 zł do negocjacji. Napisać do mnie może na fanpage'u. Przekieruję was do osoby, która to konto sprzedaje. I co, to w sumie tyle. Na razie. Cześć, cześć.